Witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj przedstawimy Wam przepis łatwy, szybki, choć troszkę niezdrowy, na metkę czosnkową. To nasze ulubione smarowidło czosnkowe i chociaż ma sporo kalorii, warto sobie czasami odpuścić. Czas nam zajmie około trzydzieści minut. Potrzebujemy czterysta gramów boczku parzonego, wędzonego, ale nie surowego, bo będzie zasłony. Pieprzu do smaku oraz trzy ząbki czosnku oraz dwóch kiełbas śląskich. Nie dodawajcie soli, bo będziecie mieli tą potrawę zasłoną, więc do tej potrawy nie dodaje się soli. Teraz kroimy nasz boczek w paseczki, potem w kosteczkę, po czym będzie nam to po prostu łatwiej zmielić. Jeśli macie maszynkę do mięsa, to wtedy zmielcie sobie to w maszynce do mięsa. A jeśli nie macie, to zróbcie tak jak ja, za pomocą robota kuchennego. Gdy mamy już boczek pokrojony, bierzemy się za krojenie kiełbaski. Nie musi to być jakoś super równo na kosteczkę, tylko tak, żeby było nam potem łatwiej to zmielić. Po prostu wydaje mi się, że w kawałkach po prostu będzie szybsze do mielenia. Gdy mamy już czosnek, znaczy kiełbaskę i boczek pokrojony, to kroimy na mniejsze kawałki czosnek i to wszystko razem będziemy mielić. Przełożyliśmy naszą masę do misy blendera i będziemy teraz blendować nasze kiełbasy z czosnkiem i na końcu dodamy pieprzu. Nasza masa już jest gotowa, przemieszamy ją jeszcze tylko. Jak chcecie, to możecie to ugnieść ręcznie, jak nie, no to możecie wymieszać łyżką. I potem mamy takie smarowidełko do kanapeczek, do kolacji lub śniadanka, jak tam wolicie. Nasze kanapeczki, a właściwie nasza pasta prezentuje się tak na kanapce. I teraz damy to wielkiemu bratu, który uwielbia boczki, czosnki do oceny. Wielki brat nam powie, czy mu smakuje, czy też nie.
Hmm, bardzo dobrze, polecam. Taka pasta do tych osób, co lubią czosnek i, i, na, i kanapki na ostro.
I boczuś, i kiełbaski, czyli kto lubi jedzenie na tłusto. Nasz wielki brat uwielbia tłuste jedzenie, więc zrobiliśmy mu takie właśnie pastę. A na dzień dzisiejszy się z Wami żegnamy. Subujcie, lajkujcie i przychodźcie na następne odcinki. Zapraszamy. Nara!